Dlaczego jestem niewidzialny? Ponieważ dzisiaj znowu trolujemy. Nasza zbroja ze szkła okazała się szybciej przydatna niż mi się wydawało, ponieważ będziemy mieli misję. Znowu udamy się do zamku Tritsusa, ale tym razem nie będziemy mu nic rozwalać, a będziemy kraść mu villagerów, ponieważ napisaliście mi, że Tritsus chowa kolejnych villagerów w komnacie pod jego zamkiem. W sensie nie w tej komnacie pod jego zamkiem, w komnacie, która jest pod komnatą, która jest pod jego zamkiem. <laughs> To jest, słuchajcie, przesada. Ile on ma tych villagerów? Co oni mu sprzedają? Nie mam tego pojęcia, ale dzisiaj nie dość się przekonamy, to jeszcze to mam nadzieję, że kupimy. W sensie cokolwiek nam sprzedadzą, to my to weźmiemy, ponieważ chcę zrobić Tritsusowi na złość i chcę, słuchajcie, zemścić się za ostatniego trolla, którego mi robił. Właściwie nie jednego trolla. On zrobił, słuchajcie, pewnie już to widzieliście, masę trollów. Podczas chyba, nie wiem, 2 godzin gry, albo nawet mniej, zrobił mi co najmniej 5 pranków, więc ja mu zrobię po prostu może jednego i ukradnę mu tych villagerów. Więc dziękuję bardzo każdej osobie, która napisała mi w komentarzach o tym. Pozdrawiam was, mordeczki. Jak jeszcze nie subskrybujecie, bo jesteście tutaj nowi, to zróbcie to oczywiście, a my, słuchajcie, rozwalamy ten tunel z ostatniego trolla, gdzie mu naprawdę mocno szkodziliśmy. Aczkolwiek wydaje mi się, że już sobie poradził i chyba odbudował swój zamek. I zmieniamy tunel w nową generację, w po prostu przejazd kolejowy, którym właśnie poprowadzimy naszych villagerów. Co niestety jest złą informacją, Tritsus widzę, że jest w zamku, a nie dość, że jest w swoim zamku, to chyba jest właśnie przy tych villagerach, więc musimy uważać. Na pewno póki on tutaj jest, nie będziemy mogli się tutaj kopać za bardzo. Na szczęście on się cały czas oddala. Ja mam pochodnie, więc słuchajcie, odpalmy pochodnie i po prostu nie podejdźmy za blisko, bo on nas usłyszy. A po drugie, po prostu nie sfailujmy, ok? Bo mamy tylko pewnie jedną szansę. O nie, on tu jest. On tu jest, widzicie go? On tam jest, dobra. Nie możemy w takim razie dać o sobie znać. Musimy uważać i troszeczkę się przekopać w dół. Okej, ale tak na spokojnie, tak na spokojnie. O nie. O. <gasps> Co on ma za zbroję? Czy on ma emeraldową zbroję? Skubany. Czy to jest to, co mu sprzedaje villager? Nie, na stówę nie. To musi być coś lepszego. To jest villager, który jest w tajniejszej komnacie niż tajna komnata. To musi być coś epickiego. Wydaje mi się, że sensowniejszą opcją będzie wkopać się troszkę głębiej i spróbować bardziej obejść ten zamek. Tak, żeby na pewno nas nie wykrył. Już chcę zobaczyć jego minę, jak zobaczy, że nie ma villagera. A jeszcze lepiej, chcę zobaczyć minę, jak zobaczy, że mam te rzeczy, które villager mi sprzedaje, ponieważ tak, mam masę diamentów i szczerze mówiąc nie wiem, co z nimi zrobić, więc po prostu wymienię je na cokolwiek, co tam villager ma nam do sprzedania. Słyszę villagerów, słuchajcie, to jest dobry znak. Chyba za daleko się wkopałem. Nasłuchujmy, nasłuchujmy. O. Wydaje mi się, że są nade mną i tak muszą być nade mną, ponieważ tu jest bedrock, a jak wiadomo, bedrock na wysokości, no właśnie, to jest 19 kratka, to jest, nie wiem, z 23, czwarta, na pewno nie występuje, ale Tritsus dosłownie Jest w tym pokoju. To akurat zły znak. Musimy, słuchajcie, poczekać, aż pójdzie sobie do kopalni albo do jakiegoś innego miejsca, a do tej pory ja po prostu, słuchajcie, będę starać się zrobić tutaj jakiś podkop. Na ile to jest bezpieczne. Słuchajcie, nie wiem, czy to nie jest dobry pomysł, bo w każdej chwili Tritsus może tu wrócić. Nie widzę żadnego wejścia do tej bazy podziemnej, bedrockowej, ale tu jest diament i czekajcie, czy ja mógłbym teoretycznie zebrać może, dobra, mam ten obsydian, który tu zniszczyłem. Czy pod tym diamentem będzie wejście? Czekajcie, nie, go tu nie, myślałem, że on tu przyszedł, myślałem, że tu przyszedł serio. Przez ułamek sekundy myślałem, że tu był napis Tritsus, ale dobra, git, jest git, jest git. On chodzić polazł. Tak, jest wejście. Tylko jak stąd wychodzić? Co jest grane? Stąd nie ma wyjścia. Jedyny sposób, żeby tu wejść, to jest to. Okej. Wykorzystamy do tego moje wiaderko. Ja byłem gotowy na takie sytuacje. Byłem gotowy, wiedziałem, że do ukradnięcia villagerów będzie możliwe potrzebne wiaderko. Nie wiedziałem jak bardzo. Więc cudownie, słuchajcie, przetransportujemy ich do góry. Tylko, o nie, żeby oni chcieli wejść, ale właśnie, co oni sprzedają? 64 bedrocka za bedrock golema? O mój Boże! To jest przecież niezniszczalny golem, nieśmiertelny golem, ale kozacko. On tego chyba jeszcze nie ma, nie widziałem bedrockowego golema. On naprawdę musi być potężny. Musimy go mieć, słuchajcie, musimy go mieć i mam plan, jak to zrobimy, ponieważ jako że ja nie jestem w stanie wykopać bedrock, ponieważ nie mam żadnych cheaterskich narzędzi, <laughs> to słuchajcie, po prostu zrobimy stary, dobry szantaż, porwanie, więc w sumie wszystko się zgadza. Porwiemy, słuchajcie, tego villagera, tak jak chciałem. Pójdziesz spać? W kopalni jestem. O, dobra, próbuję iść spać, ale ja nie mogę iść spać teraz, słuchajcie, ja muszę go porwać szybko. Musimy lekko, słuchajcie, tego villagera przetransportować. Tritsus chyba nie robi się podejrzany, bo on nie wie, że ja nagrywam teraz. Ale też sami widzieliście, że on tutaj czasami przychodzi, więc w każdej chwili może tu wrócić, więc musimy naprawdę, naprawdę się sprężyć. Okej, próbuję ich zepchnąć jakimś cudem. O, udaje mi się, udaje mi się. Ten drugi chce sprzedać mi tylko, a, bedrockowy miecz. Ej, to w sumie też kozacko. I to mogę kupić akurat. To mogę kupić akurat, dobrze. O, okej, dobra. Jednego mamy, słuchajcie, zaraz się nam... O, udało go podsadzić, bardzo dobrze. To jest, słuchajcie, tak, to jest ten, którego potrzebujemy, to idealnie, tylko na tym będziemy porywać. Tego po prostu przetradujemy sobie tutaj sami. Najważniejszy jest ten. Ten ziomeczek, który chce nam sprzedać to, na czym tak nam bardzo zależy, czyli tego bedrockowego golema. Kozacko. Płyń, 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 dobrze, okej. Ostatnie wiaderko, idealnie po prostu. Okej, i właściwie udało nam się go wydobyć. O! Okej, voila, zrobione. Myślę, że warto by jednak zrobić jeszcze jedną rzecz, o której nie pomyślałem wcześniej. Zamknąć to, nie pozostawiać ze sobą żadnych śladów, tak żeby tego nie było, wiecie, nie było takie oczywiste, że o nie, porwałem tego villagera. I robimy, słuchajcie, po prostu kolejeczkę. A, ty do środeczka, paniczu, proszę bardzo. Sir Bedrock Brain, o, elegancko. I możemy robić kolejkę, prawie możemy robić kolejkę, która nas stąd wyprowadzi. Wyjeżdżamy tędy i gdzie jest mój tunel? Kurczę, a tutaj.
O nie, ty już wjeżdżasz, ziomek, ale się spieszysz, tylko żeby żaden zombiak cię nie zabił. Uważaj, Bedrock Brain. Na pewno nie chcemy, żeby stała się mu jakakolwiek krzywda, bo to będzie tragedia, jakby serio. To jest bardzo wartościowe chyba. I raczej drugiego takiego villagera nie spotkamy. Okej, on już sam zaczął zjeżdżać. Trochę niedobrze. O, spokojnie, ziomek. Okej, jedź, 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 bardzo dobrze. I teraz słuchajcie, szybko musimy zatrzeć ze sobą wszelkie ślady, ponieważ naprawdę nie chcemy, żeby Tritsus zorientował się, którędy go transportujemy, ponieważ on nadal w tym tunelu nie wie i ten tunel jest dla nas po prostu kluczowym elementem. Jeżeli on zorientuje się, że cokolwiek grzebałem przy tych villagerach, że go porwałem, to na pewno nie może nic wiedzieć o tym tunelu. Dlatego też to wszystko musi zostać naszym sekretem. Tu tego nigdy nie było, ziomeczku, nigdy, nigdy. Oj, nie, nie. I połóżmy dioryt. Dioryt nie jest jakimś podejrzanym blokiem, to naturalnie występował. O proszę, dwie warstwy, może nawet trzy. I udało nam się, słuchajcie. Jest u nas już w bazie, naszym zamku Bedrock Brain ma władzę, czyli ten święty villager. Przydałoby się teraz zrobić dla niego małą klatkę, tak żeby nam na pewno nie uciekł. I najlepiej, żeby też Tritsus go nie znalazł od razu. I musimy na faście, póki jeszcze mamy okazję, szybko kupić ten mieczyk zrobiony z bedrocka, ponieważ naprawdę to jest jedyna szansa, żebyśmy po prostu nie zginęli przy tej akcji, jak Tritsus się dowie. W sumie ta komnata wygląda bardzo podobnie do tej, którą miał Tritsus przy tych swoich pierwszych villagerach, które znalazł, ale ta jest troszkę po prostu niższa, biedniejsza trochę rzeczywiście. Chodź tu, chodź tu, Bedrock Brain, ale musisz wyjść stąd, byczku, byczku, oj nie, nie, niedobrze. Też już ja wody wlałem, głupio. Chodź, wyjdź stąd. O nie, co jest z nim? Okej. <laughs> Udało się, więc jest git. Wychodzimy stąd. Dobra, tutaj jest podwójne dno, więc spoko. I będziemy stąd sobie tak wychodzić. O tak, o w ten sposób. Pyk, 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 pyk. I ja tutaj będę po prostu kłaść pochodnie w tym miejscu, gdzie wiem, że jest wejście do mojego ziomeczka. Co ważne, musimy teraz szybko stradować i kupić ten mieczyk. Wziąłem większość moich diamentów. Mam nadzieję, że to właściwie wystarcza. Nie jestem pewny. 8. O mój Boże, może być ciężko. Ej, może być naprawdę ciężko. Tych diamentów nie mam aż wcale tak dużo. W sensie jest ich ogromna ilość. Nigdy nie miałem tyle diamentów, ale ten wieśniak, sami widzieliście, naprawdę ma wysoką cenę. To kosztowało stack diamentowych bloków. Dobra, mi się już powoli kończą diamenty, słuchajcie, nie mam pojęcia, czy to wyjdzie. Tak, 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 stać mnie, ale kozacko, słuchajcie, mamy dużo nawet powyżej staka, więc jest git. Możemy szybko lecieć i od razu schować wszelkie ślady po naszym tunelu. Jakby go nigdy, kurczę, nie było. Okej, słuchajcie, szybka akcja, szybka, szybka, szybka akcja, tak szybko jak tylko możemy. Musimy, okej, zebrać znowu ten diamencik. Tu jest ta woda cała. Kurczę, jeszcze zastanawiam się, czy ten villager żyje. Czy słyszę jakiegoś villagera? Więc coś tu musi żyć. Tylko pytanie, czy go znajdziemy tak łatwo. Gdzie on był? Gdzie on, kurczę, był?
Straszny bałagan, straszny bałagan, ale słuchajcie, mamy ten mieczyk, słynny miecz Tritsusa i teraz musimy szybko, zostawiłem co prawda są ślady w postaci, wiecie, torów i będzie wiedzieć, że transportowałem go torami, ale git, może się zorientuje, ponieważ słuchajcie, tutaj zacerowałem, wszystko jest tak jak było, widziałem twój nick pod ziemią gdzieś blisko. Ej, on musi wciskać mi kit, dlatego że jestem niewidzialny, więc on po prostu mnie słyszał. Bo to nie zmienia faktu, że on wie, że tu jestem, dobra, nieważne, jakby zbyt przykozaczyłem. Na pewno on nie wie, że jestem na dole, w sensie wie, że jestem na dole, jak słyszał kopanie, to wie, że jestem na dole. Dobra, słuchajcie, musimy zawijać szybko, bloczki są kopane. Sorki, byczku, tylko ukradłem ci villagera. Jak chcesz, by żył, to daj mi 64 bloki bedrocka, kropka. <laughs> Chyba trochę się zdziwił.
User joined your channel.
No cześć.
Dealer, co ty znowu robisz?
Stary, jak mówię, nie masz villagera, byczku. Zgubiłeś villagera, go wziąłem w bezpieczne miejsce i ci go oddam.
Co ty zrobiłeś?
Ja ci go oddam, stary.
Jak się dostałeś do mojej sali? Z filmu mojego wiedziałeś. Ale jak ty go wyciągnąłeś?
No stary, ludzie mi powiedzieli. <laughs> Stary, są sposoby. Nie jest to proste.
Wodą! Wypłynął.
Zajmuje to, stary, bardzo dużo czasu, ale są sposoby. Słuchaj, byczku, jakby powiem tak.
No.
Co na to, że dasz mi 64 bedrocki? Ja ci oddam villagera.
Nie ma mowy, wiesz, ile to się kopie?
Stary, no jakby, nie wiem, bo nie mam takich narzędzi, żeby kopać.
To się bardzo długo kopie.
Ale wiesz, stary...
Stak kopania bedrocka to mniej więcej 2 godziny.
No słuchaj, stary, a ile czasu zajmuje takie znalezienie villagera? Chyba nieskończoność, no nie? Bo jakby to jest fart. Co to jest za... Co za most budujesz? To jest super dziwne, co tu widzę, ale jakby...
To most eteryczny.
Nie wnikam, ale stary, słuchaj, bo sprawa, że jakby nie tylko ty masz miecz Sharpness 1000 bedrockowy, nie chcę nic mówić.
Co? Miałeś tyle diaksów?
Tak, miałem tyle diaksów, swojej fortunki.
Ukradłeś mi O nie!
Dobra, byczku, powiedz mi, to co, czy zabijamy tego villagera, czy dostanę 64 bedrocka?
Dealer, ciebie zabijamy, wiesz?
No stary, właśnie wiesz, ja mam ten mieczyk, więc jakby szanse są równe. A nawet powiedział, że większe mam szanse.
No dobra, dostaniesz bedrock, ale musisz Ty tutaj jesteś?
Gdzie?
Dealer, widzę cię.
<laughs> No dobra, nie jest aż tak niewidzialna zbroja. Dobra, stary, słuchaj, dostanę bedrock czy nie, tak? Bo jakby ty nie znajdziesz tego villagera, powiem ci tak, on nie jest w moim zamku, więc jakby nie znajdziesz go tak łatwo.
Dostaniesz, dostaniesz.
Myślę, żebyśmy spędzić więcej niż 2 godziny na szukanie go.
No. Wyjmę tylko z Ender Chesta. Już.
Okej. Teraz stój, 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 nie podchodź. Wyrzuć, tutaj wyrzuć, w tym miejscu, gdzie stoisz. Nie, nie, stój, tu wyrzuć, gdzie stoisz. Stój, bo zabiję villagera. Okej, wyrzucisz?
No dobra.
Nie do dołu, nie do dołu.
No.
Wyrzuć za teren zamku. Okej, ile tu jest? To nie jest 64. To jest 64?
No.
Okej, i teraz krok w tył. Okej.
Aaaa!
Daj mi 5. Stary, daj mi 5.
Ale wiadro walnąłem.
Walnąłeś wiadro?
Jaki clean. No.
Stary, nice, ale wiesz, że dałeś mi 5 bedrocka, a nie 64, no nie? Ja wyraźnie mówiłem 64. I co? Stary, stój, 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 okej. Jest 64?
Ta.
Dobra, jest 64, spoko stary, to powiem ci tak, do końca dnia będziesz mieć swojego villagera, okej?
Radzę ci, bo inaczej zobaczysz.
Ej, powiedz tylko jedno, czy bedrockowy golem jest niezniszczalny?
Jedyny sposób, żeby go pokonać, to zepchnąć do Voida.
Uuu, ej, czekaj, przecież jak ja mam teraz 64 bedrocka, to... O kurczę, słuchajcie, ludzie, napiszcie mi w komentarzach, co ja powinien zrobić z tym bedrockiem. Teoretycznie mógłbym... Czy ty masz kilof bedrockowy, no nie?
No.
Czekaj, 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 bedrockowym kilofem da się kopać bedrock.
Już nie.
A czemu?
Nie wiem, coś się popsuło, stary.
To był jakiś specjalny Steve'a.
Teraz działają nam tylko drille, tak, tylko tym Steve'a dało się kopać bedrock.
O nie, o nie. Czekaj, czekaj, bo teraz nie wiem, czy ty chcesz mnie wkręcić. To jest najgorsze, żebym...
Nie, możesz sobie spróbować, to już nie działa.
Kwestia, że nie mogę spróbować, mam tylko 64 bedrocka. O mój Boże, dobra stary, wiesz co, że ty sobie wkręta, to cię zabiję, ale w sumie jakby... I tak dałeś mi 64 bedrocka, jeżeli byś mnie wkręcił, to ja bym zabił twojego villagera, więc myślę, że mówisz prawdę, więc stary, słuchaj, twój villager tak naprawdę jest w moim zamku, możesz go odebrać kiedy chcesz. Ja oznaczę ci miejsce, gdzie jest twój villager, dobra?
Aha.
Postawię taki diamentowy krzyż w miejscu, gdzie jest villager. O. Poradzisz sobie? Widzę, że idziesz. Dobra, słuchaj, to dzięki za obejrzenie do końca, drogi widzu. Łapkuj w górę i pamiętaj, że odcinki z tej serii są codziennie na naszych kanałach. Nie wiem, tritsus. Czy... O, okej, żyję, nieważne.